Siemanko, z tej strony Fataaality, witam was serdecznie w moim pierwszym Funny Moments. Tak, może niektórzy się nie mogli doczekać, ale się doczekali. Funny Moments na moim kanale z gry Outlast. Jest to pierwszy Funny Moments, więc nie jest ono jakieś, wiecie, wygórowane, jakieś profesjonalne, ale jest, więc zapraszam do oglądania, oczywiście do oceny. Trzymajcie się i miłego oglądania. Nie zrobię tak, że będę uciekał. Będę uciekał. O nie, nie, nie. Czekaj, zamknę. Nie. Cześć! Ale jesteś piękny, słodziak. Też tak umiem. O, o, o. Dance with me. Boże, nie wierzę! <laughs> Dobra. LOL! Siusiaki, otwórzcie to. Jezus Maria! Orzesz ty chuju. Powiedz mi, co tu jest. Co, co, co? Co ty, człowieku? O, rozumiem, lubisz wąchać kraty. Spoko. Na dworze jest strasznie deszczowo. Fuck! Kill hell! Nie widzę, gdzie biegnę. O Jezus! O kurwa.
O kurwa!
No chociaż mógłbyś majtki ubrać, człowieku. Jakiś zboczuch. Ja trochę się go boję. Ale ta dupa goła. Nie mogę patrzeć. Odwracam wzrok. Push it to the limits. Oh. Pieprzony dziad nie daje mi spokoju. Ale on był za tą kratą, nie? Powiedzcie mi, że był za tą kratą. Tak, fatal, był za tą kratą. Tu będzie ci kurwa szukał poduszki. Kurwa, nie wypinaj się, człowieku, błagam cię. Bo zrobię zbliżenia, a tego byś nie chciał. Kurwa, nie gadaj, że on tu wejdzie. Nie we! Wszedł! Wszedł! No tak, nagrywajmy, nagrywajmy, warto nagrywać. Halo, panie Szczena. You want zoom? Uśmiech! Śliczny uśmiech. Teraz z efektami. Jezu! Chuj za drogę! Chuj za drogę! Chuj za drogę! Szybko! No kurwa jebany! Jesteś zjebany, człowieku. Weź mnie. Przepuść mnie! Przepuść mnie! Muszę poczekać, aż on pójdzie dalej. On pójdzie dalej? Ty ja kurwa dzida w prostą? I on się nie skapnie.
Oho! Kurwa, żeś się skampił? Zamykamy. Jezus Maria, ty pało ruda. Uż ty chuj. No i... Ale to strasznie. A to... Kurwa. LOL! Tam nie idę. Kurwa, nie zamykaj mi drzwi. Kurwa, zamykać! Okej. <gasps> Siusiak, siusiak! Idź sobie. Dwóch. Wyjdźcie, wyjdźcie. I to lubię, nie? <gasps> Jezus Maria! Ale kurwa. Kurwa, jak dobrze. Że się nagrywa. <gasps> Jezus! O, jest trzeci z rurą. No kurwa, nie... Kurwa, jebani. Blokują na spawnie. LOL! Ha, siemanko, mam nadzieję, że wam się podobał ten funny moment. Jeżeli tak, zostaw lajka pod filmem i napisz jakiś miły komentarz. Oczywiście zostaw subskrypcję, jeżeli cię to przekonało. Jeżeli chcesz więcej funny moments, pisz od razu w komentarzach. Ja się postaram coś przygotować jeszcze, chociaż no na pewno nie od razu, bo jest przy tym dużo roboty, a jestem dopiero początkujący przy funny momentsach, więc mi to trochę dłużej zajmuje. No, jeszcze nie mam wprawy, ale się wyrobię i będzie więcej funny moments. No, trzymajcie się, hej!
It's true, I crave you.